No i wymieniamy koła z zimowych na letnie. W końcu się maszyna doczekała. No i zmieniamy jeszcze znaczki. Był taki, a jest taki. A jakbyście chcieli zobaczyć, jak taki znaczek się wymienia, no to już Wam na szybciora pokazuję. O, odklejamy sobie. Teraz przemywamy to zmywaczem do paznokci, żeby to otłuścić. O. Mamy już to otłuszczone. Tutaj była taka, taki papierek, a tu jest yy, klej. Bierzemy suszarkę, rozgrzewamy to sobie. No i jak mamy to ładnie rozgrzane, naklejamy. Najlepiej teraz przez szmatkę, żeby nie porysować. Ładnie to sobie dociskamy. A na końcu zerwiemy folię. Tutaj jest taka przezroczysta folia. Na koniec to zerwiemy. No i zrywamy tą folię. Ja już tu sobie pozwoliłem wcześniej przygotować. O. Folejkę ładnie zrywamy. I mamy piękny, czyściutki, przyklejony porządnie znaczek. Na tą taśmę, która jest oryginalna, nie powinien się od prędkości, od prędkości urwać. No i wkładamy cyk, bo to jest ładnie na sprężynkę. I można śmiało palić gumę. Taka sytuacja. To może pójdźmy dalej tym tropem. Jak już włożyliśmy dekielek, to pokażę Wam, jak go wyjąć. Tutaj jest taki wcięcie. Podkładamy sobie jakąś tam szmatkę. Ja już tu wcześniej sobie podważyłem i podważamy, tak? Tu. I tak jak tu wychodzi po kolei, tak? Tutaj po kolei. No jak już mamy tutaj podwadzone, to wystarczy, o, nie dotykając felgi, sobie to ściągać. O, i już nam pięknie wyszedł, bez uszkodzenia krawędzi.
I tutaj jest to wcięcie. No i co, kochani, jak mogę was prosić, no to udostępniajcie to, żeby to wyszło poza krąg znajomych. Może to jakimś komuś, jakimś osobom się to przyda. No bo nie każdy przecież robił takie rzeczy, a może spróbuje.